Witamy na kanale Koler. Wszyscy już dobrze wiecie, jak zrobić żeberka z grilla, ale jak zrobić żeberka wieprzowe z grilla ceramicznego, ja Wam to dzisiaj pokażę. Zaczynamy. Żeby dobrze przygotować żeberka wieprzowe, musimy zarezerwować sobie przynajmniej kilka godzin na zrobienie ich, ale najpierw przygotujmy same mięso. To są żeberka schabowe. Rozpoznajemy to po tym, że są one lekko zakręcone, jak taki właśnie szpon czarownicy. I w ramach przygotowania przede wszystkim musimy zdjąć błonę, którą znajdziemy tutaj od środka. Rzeźnicy najczęściej nie zdejmują jej, to nie jest ich robota. Jak zostawimy tą błonę na żeberkach, to ona będzie zapobiegać podwędzeniu mięsa ze wszystkich stron. Więc jeżeli chcemy, żeby dym dobrze spenetrował nam mięso, to musimy się tej błony pozbyć, bo w tym momencie podwędzi nam to mięso również od drugiej strony. Jeżeli ta błona nie chce łatwo zejść, jest na to świetny patent. Bierzemy ręcznik papierowy i możemy dużo lepiej złapać ją i zerwać. Do podważenia takiej błony nada się każdy nóż. Ja mam tutaj taki typowo rzeźnicki trybownik i ściągam z całego żebra. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby takie żebro sobie piec w całości, ale umówmy się, to nam może nie wejść na grilla, dlatego ciachniemy je sobie na pół i w trochę mniejszych kawałkach będziemy to sobie podwędzać. Następnie musimy mięso zamarynować. Do przygotowania marynaty będę potrzebował startej cebuli na grubych oczkach. Tutaj mogą być kawały cebuli. Liczymy też trochę na sok, który się z tej cebuli wyciśnie. To wszystko doda smaku naszemu mięsu. Następnie dwa ząbki czosnku. Też możemy zetrzeć to na grubych oczkach. To wszystko ma oblepić to mięso, lekko się przypiec i dodać mnóstwo smaku do naszego jedzenia. Do pasty przyprawowej zetrzemy też trochę skórki z cytryny. To zawsze wprowadza danie na zupełnie inny level. Do mięsa bardzo często używa się właśnie skórki cytryny w różnych krajach świata, bliskowschodnich czy afrykańskich. No i oczywiście musimy mieć też tutaj odrobinę ostrości, bo to są w końcu żeberka wieprzowe, które lubią takie rzeczy, więc trochę chili dodamy do tej pasty przyprawowej. No i żeby był ładniejszy kolor, też paprykę słodką. Wszystko to razem zaraz wymieszam. W mieszance przypraw do mięsa nie może zabraknąć soli, więc konkretna ilość soli trafia do miseczki. Można oczywiście sypnąć garść soli, po prostu nie trzeba kręcić młynkiem, ale dobra. No i oczywiście pieprz.
Podstawą każdej dobrej mieszanki przypraw jest właśnie sól i pieprz. Jak widzicie, robimy tutaj taką trochę pastę przyprawową. To nie jest sucha mieszanka przypraw, więc możemy od razu dodać tutaj odrobinę oleju. I teraz wszystko to trzeba dokładnie wymieszać. I takim towarem musimy te żebra teraz dobrze nasmarować, obkleić. I obklejamy tą pastą przyprawową całe te żebra. Tutaj to jest po prostu petarda smaku. Dobra. Wszystko to się lekko podsuszy, doda mnóstwo smaku do tego mięsa. Trochę się już nie mogę doczekać. Pięknie to wygląda. I jeszcze jedną rzecz musimy zrobić przed wrzuceniem tego na grill. Bardzo ważny element do przyprawienia mięsa, czyli po prostu drewienka. Musi być mięso z grilla lekko podwędzone, bo po to się grilluje, żeby był ten aromat dymu. Więc takie zrębki wędzarnicze ja zawsze zalewam wodą, więc zrębki muszą być namoczone wodą, żeby nie skoczyła nam temperatura, bo pamiętacie, że działamy w dosyć niskiej temperaturze, sto dwadzieścia stopni. I taką mamy temperaturę właśnie ustawioną na grillu. Uwaga, otwórzmy tego grilla. Tutaj jeszcze kilka ruchów musimy wykonać. Odrzucamy drewienka na rozpalony węgiel. Nie żałujcie tego, zasypcie nawet ten węgiel, który jest nierozpalony. To te drewienka będą stopniowo się rozpalać i podwędzać przez cały czas wędzenia. Tutaj widzicie całe kłęby dymu. Wędzarze powiedzą, że taki dym jest zły. Prawda jest taka, że jak mamy namoczone drewienka, to to jest przede wszystkim para, więc tutaj też nie bójcie się tego dymu. On za chwilę, ta para też się wygotuje. Zobaczcie, że zainstalowałem sobie tutaj tackę aluminiową pod rusztem. Ale siara, ja cię kręcę, gościu, na tacce grilluję, ja pierdzielę, w ogóle jaka akcja. Tak, ale ta tacka, ona nam przede wszystkim będzie zabezpieczała grilla przed skapującym tłuszczem. Po co to wszystko ma się zapalać i przypalać nam grilla? W normalnym grillu wlałbym tu jeszcze wodę, żeby tutaj podnieść trochę wilgotność w tym grillu, ale producenci ceramików takich jak Koler mówią o tym, że to zupełnie nie jest potrzebne w grillach ceramicznych, bo te grille są bardzo dobrze zaizolowane i cała wilgotność, jaka zostaje wyciśnięta z tego mięsa w trakcie pieczenia, ona zostaje tutaj pod kopułą i wszystko tutaj na pewno będzie bardzo, bardzo soczyste. Więc układamy żeberka nad tą tacką. Widzicie, że jest deflektor położony, żeby tutaj dodatkowo zabezpieczać te żebra przed uderzeniami jakiegoś, powiedzmy, jakiejś wysokiej temperatury, gdyby się okazało na przykład, że drewienka nagle stanęły w płomieniach, co też się zdarza oczywiście. Więc wszystko mamy dobrze zabezpieczone, mięso mamy przyprawione.
I teraz zostawiam te żeberka przynajmniej na dwie godziny i za dwie godziny zobaczycie, co zrobimy z nimi, żeby je dobrze wykończyć. No i spójrzmy, minęły może nie dwie godziny, ale już bliżej trzech godzin. Jak to teraz wygląda? Jak milion dolarów, ale to jeszcze nie koniec. One jeszcze nie są gotowe, jeszcze nie odchodzą do końca od kości. W normalnym grillu w tym momencie zawinęlibyśmy te żeberka w coś, co zapobiegnie wysuszaniu ich, ale faktycznie w ceramikach jest bardzo, bardzo mokro, więc nie musimy tego robić, ale możemy je zacząć nasączać sosem, który Amerykanie nazywają uroczo mop, bo to jest sos do takiego właśnie mopowania mięsa na sam koniec grillowania. Więc do przygotowania mopa będę potrzebował około pół szklanki cydru, bo dzisiejszy przepis jest takim typowo polskim przepisem, więc będą też jabłka, sok jabłkowy. Drugie tyle, też pół szklanki. Dosyć konkretny chlust octu. Mopy często są po prostu kwaśne, więc tak naprawdę tu jest mniej więcej po równej części tego wszystkiego. Zróbmy też trochę słodyczy w tym, w tym mopie, żeby podnieść też trochę tą, to, to spieczenie na powierzchni żeberek, żeby się ten mop też trochę karmelizował na powierzchni tych żeberek, żeby się robiła ładna skorupka z czegoś słodkiego. Do tego potrzebny będzie miód. Do tego oczywiście odrobinę zimowej, cytrusowej tutaj aury z pomarańczy. To jest właśnie teraz czas na wykorzystywanie cytrusów. No i potrzebujemy też tutaj takiego słono-umamicznego tła, coś co się nazywa sos Worcestershire, czyli tak naprawdę podróbka sosu rybnego zrobiona przez Brytoli dawno temu, która w ogóle tego sosu rybnego nie przypomina, ale jest to też całkiem fajny sos, który podkręci nam bardzo i doda głębi w tym naszym mopie. Uwaga, mieszamy cały ten towar i teraz mniej więcej raz na dwadzieścia minut, raz na pół godziny robimy coś takiego. Otwieramy tego grilla, po to też ta tacka tam jest na dole i delikatnie mopujemy całe mięso tym naszym towarem z miski. Można oczywiście do, użyć do tego, nie wiem, psiukacza na przykład. Amerykanie często psiukają po mięsie właśnie takim, takim mopem. Ewentualnie jak robicie całą świnię, możecie użyć po prostu mopa, tylko czystego wtedy. I w taki sposób nasączamy to mięso, dodajemy mu trochę więcej karmelizacji, trochę spieczenia i będzie to, zamieni się to w ładną skorupkę, a będzie przy tym bardzo też soczyste. Następne mopowanie za dwadzieścia minut.
No i dobra, ostatnie przesmarowanie już za nami. Możemy zdejmować te żebereczka. One jeszcze oczywiście muszą tutaj chwilę odpocząć na tej desce, ale ja już jedno sobie skubnę, zanim poczęstuję całą ekipę takimi, które już odpoczęły. Widzicie, że wyglądają te żebra jak milion dolarów. Pięknie spieczona skorupka. To jest właśnie to spieczenie, które mamy od grilla ceramicznego. Widzimy, że kostki już elegancko odchodzą. Pies przyszedł, chce jeść. Dobra, słuchajcie, ja tego muszę spróbować, żeby wam powiedzieć, czy wszystko tutaj pykło. Mega, mega smak. Żeberka są soczyste, poprzypiekane. Spróbujcie tego koniecznie w domu. Prosty przepis, potrzebuje chwili, około czterech godzin mniej więcej. Ale mistrzostwo świata. Trzymajcie się, cześć.